Dzisiaj w gabinecie pojawiła się klientka z utratą elastyczności skóry i dodatkowo z tendencją do pojawiania się zanieczyszczeń. Zdecydowałam przeprowadzić zabieg Sal-e i Mal-e firmy Epionce. Zabieg zaczniemy od wykonania demakijażu żelem litycznym firmy Epionce. Preparat charakteryzuje się bardzo miłym, świeżym zapachem. Zawiera odrobinę mentolu, więc należy uprzedzić klientkę o możliwym efekcie lekkiego mrowienia czy wręcz podszczypywania. Pozostawia skórę świeżą i bardzo przyjemną w dotyku. Podstawowym przeciwwskazaniem do zabiegu Sal-e Mal-e jest uczulenie na kwas salicylowy, na przykład na aspirynę. Dodatkowo w przeciągu ostatniego roku nie może być stosowany preparat Roacutan. Po zabiegach chirurgii plastycznej czy wypełnieniach powinniśmy zachować odstęp około czterech miesięcy przed przeprowadzeniem zabiegu peelingu. Istotnym przeciwwskazaniem do wykona- wykonania zabiegu Sal-e i Mal-e jest też aktywna postać wirusa opryszczki. Nie może też klientka wykonać depilacji w obrębie twarzy w przeciągu ostatnich dwóch dni. Nie wykonujemy zabiegu też przed wyjazdem do krajów słonecznych bądź na przykład na narty. Następnym etapem zabiegu jest użycie preparatu PrEP, który nam przygotuje skórę do zabiegu kwasami, odtłuści nam ją przede wszystkim. Do zabezpieczenia używamy medycznego kremu barierowego. Dodatkowo jeszcze na oczy nakładamy płatki. Zabezpieczamy też wrażliwą skórę ust i skrzydełka nosa. I na tak przygotowaną skórę możemy nanosić preparat. Przygotowujemy do zabiegu preparat Sal-e poprzez intensywne wstrząśnięcie. Przelewamy produkt do miseczki i potem przy użyciu patyczków kosmetycznych nanosimy na twarz.
Preparat nanosimy energicznymi ruchami. U tej klientki rozpoczynamy od brody, bo tam występuje największy problem z wypryskami. Poza tym też będę chciała na brodę preparat nałożyć jeszcze drugą warstwę. Następne partie wykonujemy w kolejności czoło, nos i dopiero schodzimy na policzki. Peeling Sal-e oczyszcza skórę, mobilizuje wymianę komórkową. Dodatkowo działa przeciwbakteryjnie i przeciwzapalnie. W momencie pojawienia się takiego jakby białawego szronu na skórze rozpoczynamy procedurę zmywania preparatu. Używamy do tego dość zimnej wody, dlatego że skóra w tym momencie jest bardzo rozogniona i zastosowanie chłodnych kompresów przyniesie ulgę klientce. Peeling Mal-e ma bardzo szerokie spektrum działania. Od działania antybakteryjnego poprzez intensywne nawilżenie skóry po redukcję drobnych linii i zmarszczek. Wyraźnie poprawia napięcie skóry. Peeling Mal-e neutralizujemy specjalnym preparatem do tego przygotowanym. Nakładamy neutralizator pędzelkiem. Jak widzimy, przy procesie neutralizacji pojawia się charakterystyczne musowanie na skórze. Pokazuje nam ono, że proces neutralizacji przebiega właściwie. Po zakończeniu nakładania neutralizatora zmywamy skórę wodą i możemy przystąpić do dalszej części zabiegu. Na zakończenie zabiegu nakładamy maseczkę Enriched. Będzie miała ona działanie łagodzące, ukoi skórę po zabiegu, usunie nam zaczerwienienia i przyniesie ulgę klientce. Po zabiegu proszę nie korzystać z solarium przez minimum miesiąc. Przez około dwa tygodnie proszę nie chodzić na basen i nie korzystać z sauny. Proszę również nie stosować żadnych środków złuszczających, w tym peelingu domowego. A dzisiaj, jeżeli nie jest to konieczne, proszę się nie malować. Dla najlepszych efektów dobrze jest stosować zabieg Sal-e Mal-e w serii. Poszczególne zabiegi możemy powtarzać co trzy tygodnie. Zabiegi wykonujemy w okresie jesienno-zimowym.
Ostatnim krokiem jest nałożenie mleczka ochronnego w faktorze pięćdziesiąt w celu ochrony przeciwsłonecznej. Taką też ochronę powinna stosować klientka na co dzień.
Zabieg był całkiem przyjemny, jeżeli można tak powiedzieć o zabiegu z kwasami. Moment nałożenia kwasu powodował lekkie szczypanie i pieczenie. Natomiast w momencie nałożenia neutralizatora już przynosiło to natychmiastową ulgę. W tej chwili czuję też lekkie pieczenie i takie naciągnięcie skóry twarzy, jak po liftingu. No, uważam, że jest to zabieg w sam raz dla mnie. Będę mogła pewnie coś powiedzieć po całej serii, natomiast ten pierwszy zabieg powoduje to, że na pewno zdecyduję się na następny.